Zew Mroźnej Pustki. Cień padł na zamarznięte pustkowia, gdy ostatnie promienie słońca zniknęły za lodowymi szczytami. Powietrze stało się ciężkie od zapachu mrozu i prastarej, uśpionej magii. Dotarłem do lodowej fortecy, od dawna zapomnianej, lecz teraz budzącej się do nowego, mrocznego życia. Forteca, niegdyś bastion strażników północy i symbol odporności, została opętana przez władcę mrozu, Kael'thara. Obudził się z wiecznego snu, a jego gniew zagrażał pochłonięciem całego świata. Kael'thar, byt zrodzony z zimna i nienawiści, miał moc niszczenia życia. Jego dotyk mógł zamienić bujne krainy w lodowe pustkowia. Jego szept mógł doprowadzić do szaleństwa, a jego obecność sprawiała, że woda zamarzała w żyłach, a serca pękały z zimna. Musiałem działać szybko, zanim świat pogrąży się w wiecznej zmarzlinie. By go powstrzymać, musiałem zdobyć serce ciepła, pradawny artefakt ukryty w najgłębszych zakamarkach lodowej fortecy. Tylko jego moc mogła uwięzić Kael'thara ponownie, przywracając ład i spokój. W mroku lodowej fortecy czekały lodowe widma, ich ciała uformowane z lodu i pradawnej furii. Mój miecz, płomienne ostrze, rozbijał ich eteryczne formy z każdym uderzeniem, rozsiewając światło i rozpędzając cienie, które próbowały mnie otoczyć. Przebijałem się przez zastępy fantomów, czując narastające zmęczenie, ale wiedziałem, że nie mogę się poddać. Cel był zbyt ważny, a przyszłość świata zależała od mojego zwycięstwa. W samym sercu fortecy, w ukrytych komnatach, Kael'thar czekał, jego postać otoczona wirującymi zamieciami. Moje ostrze przecięło jego mroźną aurę, sięgając do jego pulsacyjnego rdzenia. Wbiłem płomienne ostrze w serce ciepła, niszcząc go i rozpraszając jego energię. Spopieliłem go, a jego przeraźliwy krzyk rozniósł się echem w całych pustkowiach. Klątwa minęła, a forteca znów zaświeciła dawnym blaskiem. Zło zostało odepchnięte, a równowaga przywrócona, zwiastując nowy świt dla świata. Pustkowia rozmarzły na nowo, tym razem na zawsze.